Ok, stworzyłeś już świat i nauczyłeś się podstawowych komend, ale twój spawn wygląda w ten sposób, przez co większość graczy zaraz po wejściu na mapę jeszcze szybciej z niej wychodzi? Spokojnie, zaraz to naprawimy. W tej serii pokazuję wam, jak stworzyć dobrą mapę adventure. Dzisiaj skupimy się tylko na spawnie. Dobrze, znajdujemy się, jak widzicie, w jakimś takim dziwnym drewnianym klocu. W tym miejscu teoretycznie powinien się pojawiać gracz. Mamy jakiś taki komunikat powitalny. I mamy tak, cztery przyciski z zwykłymi tabliczkami. I powiedzcie szczerze, trafiacie na taki spawn, czy uważacie, że, albo może inaczej, czy poziom komend na mapie będzie lepszy niż na spawnie, czy raczej taki sam? Bo ja myślę, że raczej taki sam. Dobra, zobaczmy, co mamy w ustawieniach. Na przykład render distance, simulation distance, chmury. Render distance na 16 chunków to jest moim zdaniem zdecydowanie za dużo. Taką górną wartością, jaką można podać graczowi, to jest 12, a jeżeli mapa nie chodzi na 12 chunkach, no to tutaj trzeba albo użyć po prostu force loada, albo użyć funkcji. I szkoda też, że to nie jest tutaj w ogóle podzielone na opcje, jakie widzimy tutaj, bo jednak fajnie by było zrobić kategorię ustawienia graficzne, muzyka, właśnie też nie ma nic podanego odnośnie muzyki. Ja nie wiem, czy ja mogę mieć na przykład muzykę na 16%, czy to będzie za dużo, czy to będzie za mało. Jest tu dość mało informacji. Co mamy następnie? Zasady. Nie cheatuj, nie niszcz bloków, graj na adventure, graj na pokojowym. Do zasad jeszcze się w ogóle odniosę, ponieważ ja mam dosyć specyficzną opinię na temat zasad i mamy informacje. W informacjach mamy podanego autora, ile była budowana mapa i fabułę. Odnośnie fabuły też mam dosyć ciekawą opinię, o której wam zaraz powiem. No i mamy start. I to jest cały spawn. I szczerze, gdybym trafił na taki spawn, to znaczy mamy 2025 rok, jest multum poradników, mnóstwo komend, niedawno zostały dodane interakcje, text displaye, naprawdę robienie jakichkolwiek interaktywnych rzeczy, jakichś interaktywnych przycisków nigdy nie było prostsze, moim zdaniem. I gdybym trafił na mapę, gdzie mamy zwykłe tabliczki i zwykłe przyciski, no to ja bym raczej z niej wyszedł po prostu, bo szkoda byłoby mojego czasu, bo wiedziałbym, że ta mapa nie będzie sobą reprezentować po prostu nic więcej. Także przejdźmy do drugiego spawnu, który, uwaga, robiłem około 10 minut, 15 minut z World Editem. Ja sobie tylko dodam tak. O. I znajdujemy się na tym spawnie. I jak widzicie, on już wygląda o wiele lepiej. Stoję na takim podejściu, które nie jest oznaczone jakimś dziwnym blokiem emeraldu. Nie mam żadnej takiej dziwnej wiadomości, ale nie mogę się ruszać. Dlaczego? Otóż to, co ja lubię, to jest spawn, w którym po prostu gracz się nie może ruszać. Ja to osobiście lubię. Możemy nawet włączyć sobie shadery, żeby to jakoś ładniej wyglądało, chociaż te napisy będą raczej troszkę słabiej widoczne. O, ale od razu się to lepiej prezentuje. Powiedzmy, że robimy mapę o tym, że gracz się zgubił w jaskini. No to fajnie by było, gdyby spawn nie był klocem, tylko jednak jakoś te jaskinie przypominał.
Mamy tutaj cztery przyciski. Mamy start, wiadomo, informacje, ekstra oraz ustawienia. Jak widzicie, nie ma tutaj zasad. Dlaczego tutaj nie ma zasad? Ponieważ zasady są bez sensu. Dodawanie zasad jest moim zdaniem idiotyczne, bo co do takich zasad możemy dać? Nie cheatuj, co jest raczej oczywiste. Znaczy, oczywistym jest, że ktoś będzie cheatował, no to zepsuje sobie przyjemność z rozgrywki. Co jeszcze bardzo często się pojawia? Nie niszcz bloków. Z całym szacunkiem, ale to zadaniem autora mapy jest zrobienie tak tej mapy, żeby gracz nie mógł niszczyć bloków i nie mógł zepsuć tej mapy. Ja zawsze do map podchodzę z taką mentalnością, że mapa powinna zostać zrobiona tak, aby gracz po przejściu jej jeden raz był w stanie nacisnąć przycisk przejść jeszcze raz i przejść ją drugi raz, czyli po prostu gracz nie może jej w żaden sposób zniszczyć. Co jeszcze w zasadach bardzo jest? Coś takiego. Tu naprawdę, darujcie sobie to. Nigdy nie rozumiałem, szczerze, takiej zasady, bo to też autor powinien zrobić mapę tak, żeby ona dostarczała po prostu jakąś rozrywkę graczowi. Ale dobra, przejdźmy sobie do tych kategorii. Jak podejmujemy te interakcje? A to bardzo prosto, po prostu klikamy sobie lewy przycisk myszy. To jest wszystko zrobione na zwykłych interakcjach. To też zaraz Wam pokażę, jak to wszystko mniej więcej działa. No i mamy oczywiście start. I to jest całe menu. I zrobienie tego jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Tylko ważne jest to, żebyście ogólnie na spawn mieli jakiś pomysł. To znaczy, żeby on jakkolwiek nawiązywał do waszej mapy. Ta jaskinia to było pierwsze, co mi tutaj wpadło do głowy. Żeby to jakoś urozmaicić, dodam tutaj te liście, dodam sobie tutaj to wejście do tej jaskini. I ważne jest też to, żeby gracz nie był w stanie wyjść po prostu z tego spawna, czyli używamy tutaj po prostu barier bloków. Dodam jakiś tutaj stalagnat oraz dodam jakieś takie tutaj oczko wodne, jeziorko, coś takiego w tym stylu. I teraz sobie przejdziemy do takiej bardziej technicznej strony. Otóż cały ten spawn działa na tych command blokach tutaj. To jest dokładnie to, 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 to i to. Więc tak, żeby zrobić taką interakcję, to pierwsze, co trzeba zrobić, to po prostu zespawnować interakcję. Czyli po prostu używamy sobie komendy summon interaction. Tutaj możemy dać tylda, tylda, tylda. I teraz jedną ważną rzecz. To jest jedna rzecz, jaką my musimy dać. To jest tag po prostu. Musimy dać konkretnej interakcji indywidualny tag, żebyśmy potem do tego tagu mogli podpiąć to, co się stanie, kiedy na przykład klikniemy na interakcję. I po tym, jak już sobie stworzymy taką interakcję, no to nic się nie będzie dziać. Jak będziemy na nią klikać lewym przyciskiem, jak będziemy na nią klikać prawym przyciskiem, musimy postawić sobie trzy takie command bloki. Jak widzicie, to są trzy command bloki do każdej z tych interakcji, bo tam są cztery, nie? 4 razy 3, 12. Zaczynamy sobie od takiego command blocka powtarzającego na always active, który nam cały czas będzie sprawdzał, czy jakaś interakcja została zrobiona z tą interakcją. Czyli to jest zwykły execute as. Tutaj mamy tą interakcję i tutaj mamy ten tag, to jest akurat do tej interakcji extra.
Więc ja sobie po prostu tej interakcji nadałem wcześniej tak dwa ekstra, bo to jest drugi spawn, no i ekstra. Potem dajemy on attacker. Jeżeli byśmy chcieli, żeby gracz musiał kliknąć prawym przyciskiem myszy, a nie lewym, no to wtedy dajemy target. Ale ja szczerze wolę lewy przycisk myszy, więc zawsze daję attacker i potem run i tutaj nasza komenda. Mi się tutaj nie chciało po prostu pisać wszystkiego od nowa, więc dałem po prostu say extras. Następnie mamy wymazywanie, że tak powiem, interakcji, które już zostały podjęte z interakcją. Ogólnie, gdyby tych dwóch command bloków nie było, to jeżeli bym kliknął raz na interakcję, a w sumie mogę wam to nawet pokazać. Możemy sobie przestawić troszkę wyżej. Jeżeli ja sobie teraz kliknę interakcję, oj, to o, jak widzicie, ten czat jest cały czas spamiony, ponieważ podjąłem interakcję i ona jakby nie została wymazana z pamięci. Dlatego musimy tutaj dać te dwa command bloki, które po prostu sprawiają, że ta akcja wykonuje się tylko jeden raz. I te dwa command bloki to jest po prostu as, znowu ta interakcja run, data, remove entity małpa s attack. A tutaj jest małpa s interaction, to też trzeba dać. Więc to jest dokładnie to samo, tylko się różni tym ostatnim wyrazem. I to jest do każdej interakcji, tylko że się różnią po prostu tagi. I właśnie jeszcze jedna ważna rzecz, bo zapomniałem o tym w ogóle wspomnieć. Pewnie zauważyliście, że tutaj dodałem zamiast zasad coś takiego jak ekstra. I czym to jest? Do tego przejdę przy okazji omawiania gotowych spawnów i gotowych menu, ale najpierw omówmy sobie jeszcze te command bloki tutaj. Tutaj mamy zwykły execute, który wychwytuje, czy mam po prostu tag spawn 2 i teleportuje mnie cały czas w tamte koordynaty na środku. Potem mamy tutaj tak, reset tych wszystkich napisów, text displayów, to jest po prostu samo text display, koordynaty i mamy tutaj potem tekst, kolor tutaj złoty, cień, rotacja, ponieważ je ustawiłem na zablokowane, więc one się nie obracają. No i to jest praktycznie tyle, jeszcze Game Mode Adventure. I to jest cały spawn. Jak widzicie, tych command bloków tutaj jest dokładnie 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 command bloków i macie taki tutaj fajny spawn. No tylko zamiast tych sei to by się przydało jednak zrobić jakiś ładny teleraw. I gdybym wszedł na mapę i zobaczył taki spawn, to szczerze ja uważam to za dobry spawn. Moim zdaniem jest on naprawdę ciekawie zrobiony. Ciekawie to w miarę tutaj wszystko wygląda. Co prawda te napisy można by było trochę powiększyć, ale moim zdaniem jest to naprawdę fajnie. I znajdujemy się teraz na mapie FNaF 4 autorstwa mojego oraz Szomgata. I chciałbym wam pokazać, jak tutaj wygląda spawn, ponieważ podeszliśmy do tego troszkę inaczej. A mianowicie tam spawn był statyczny, to znaczy gracz stał w miejscu i mógł się tylko obracać. Tutaj, jak widzicie, gracz może normalnie chodzić, a to ma dosyć ważny powód. Ale tak, gracz pojawia się w pokoju, w którym tak naprawdę będzie cały czas grał. On się praktycznie niczym nie różni od pokoju, który znajduje się tutaj, w którym gracz już gra, oprócz tego, że tu jest troszkę ciemniej i nie może nigdzie przejść. Tu są bariery, tu są bariery i ma tutaj tabliczkę z informacjami.
O, od razu mu się wyświetlają wszystkie informacje i zobaczcie, ile informacji tutaj już jest. Tam w informacjach to było, nie wiem, może jedno albo dwa zdania. Tutaj mamy tytuł autorów, napisane, że jest to dokładne odwzorowanie gry Five Nights at Freddy's 4. Liczbę komend, tutaj tych komend akurat będzie troszkę więcej, chyba 8300, coś takiego. Czas podany w godzinach. Dlaczego w godzinach, a nie w dniach, tygodniach? Ponieważ to można łatwo sprawdzić w statystykach po prostu. Tu jak widzicie mamy na przykład timeplate 7 dni, czyli to już jest jakieś 130 godzin, coś takiego. Do tego się jeszcze nakładał czas Szomgata, no bo on też grał jednocześnie, bo graliśmy na Aternosie po prostu, robiliśmy tą mapę. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Jak dokonuje się interakcji, co trzeba zrobić, żeby ukończyć mapę na 100%, jakaś taka reklama poprzednich części, informacja, że cały proces tworzenia tej mapy był nagrywany u mnie na kanale, informacja odnośnie minigier, ustawienia, od razu tutaj są, jest to jakby połączone. FOV to jest bardzo ważna rzecz, FOV trzeba podawać zawsze. Najlepiej podać też widełki, w sensie najmniejsza wartość, która jest potrzebna do prawidłowego działania mapy, no i największa. I można też podać wartość zalecaną, czyli po prostu taką, na jakiej my robiliśmy tą mapę. Czyli na przykład jak robiłem tą mapę na 85, no to podaję zalecano 85. To jest też informacja, że najlepiej minigry przechodzić 85-90. Jasność, też jest to dosyć ważna rzecz. I tutaj też zamieściłem informację, że jeżeli się nagrywa na YouTubie, to lepiej mieć 100%, ponieważ YouTube ucina bitrate po prostu filmom, przez co ciemne fragmenty są bardzo słabo widoczne. Dźwięki, muzyka, partikle, takie dosyć po prostu podstawowe ustawienia. I informacja odnośnie testerów. Jeżeli wasza mapa ma testerów, to lepiej też to podać na samym początku mapy niż na samym końcu. I opcja zresetowania mapy, co jest też, myślę, dosyć ciekawe, jeżeli mapa ma dosyć powtarzalny gameplay. I teraz tak, resetujemy sobie szybko tą mapę jeszcze raz. O, dobra. I jak już mówiłem, ja tutaj nie mogę nigdzie przejść. Jak kliknę sobie informację, o, to nagle odblokowała mi się noc pierwsza. Dlaczego tak zrobiłem? Otóż bardzo ważne moim zdaniem jest to, żeby gracz musiał przeczytać informacje, ustawienia, wszystkie te najważniejsze rzeczy, zanim będzie mógł rozpocząć rozgrywkę, bo jest to po prostu idiotoodporne. No, nie ma wtedy takiej opcji, że ktoś od razu wejdzie na mapę, kliknie start i nagle się dziwi, dlaczego coś nie działa, dlaczego, jak on ma zrobić jakieś interakcje, coś takiego. Jak widzicie, teraz zniknęła mi tu niewidzialna ściana, ale tutaj nie zniknęła. Otóż na tej mapie wpadliśmy na dość, dość ciekawy pomysł. Jak zapewne wiecie, to w grach FNAF po prostu macie kilka nocy, które wam się odblokowywują z czasem. Więc my zrobiliśmy tak, że odwzorowaliśmy cały dom, w którym dzieje się gra i po prostu kolejne jego części są odblokowywane wraz z progresem nocy. Na to był bodajże scoreboard player set progress. Na 1 to jest noc pierwsza, 2 to jest noc druga, tutaj potem mamy noc trzecią i noc czwartą, czy noc 3, o, noc 4, potem tutaj mamy noc piątą, Tam jest potem noc szósta, ale zauważcie jedną rzecz ciekawą, że gracz nadal nie może tędy przejść. Dopiero jak odblokuje noc szóstą, to wtedy to mu się odblokowywuje, jak również ta ściana. I jednocześnie po przejściu szóstej nocy odblokowuje się menu Extras. I tutaj chciałbym przejść do tego, co można dać do takiego menu Extras. Otóż w takim Extras możecie dać naprawdę mnóstwo rzeczy. W tym przypadku FNAFa daliśmy tak, statystyki nasze, to jest, myślę, jedna z najlepszych decyzji, jaką podjęliśmy, czyli po prostu każdy z nas sobie przeszedł tą mapę od początku, policzyliśmy sobie wszystkie nasze statystyki, które się nabijały tutaj, to jest też dosyć ciekawe. A następnie są tutaj statystyki gracza, co jest też bardzo fajne, przez co gracz może sobie porównać swoje statystyki z statystykami autorów. Jak na przykład widzicie, ja zdobyłem 4 gwiazdki, ja przeszedłem tę mapę na 100%, miałem tylko 2 zgony, no ale to też wiadomo, myśmy tą mapę robili, ja ją też bardzo dużo testowałem, ja w nią grałem naprawdę bardzo dużo, więc ja te wszystkie animatroniki naprawdę miałem na luzie zapamiętane. Co tu mamy ciekawego? Mamy napisy końcowe, możliwość zwiedzenia mapy. O, gracz sobie może po prostu poklikać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ta opcja traci jakikolwiek sens w momencie, w którym robimy mapę na funkcjach, no bo command blocków nie ma. Co tu mamy jeszcze? Nightmare, czyli po prostu noc siódmą oraz tutaj mamy dosyć ciekawą rzecz, czyli po prostu noc ukryta, czyli noc ósma, 20, 20, 20, 20. Mamy tutaj jeszcze zabawę z Plushtrapem, która jest taką minigierką i mamy również taką dosyć ciekawą rzecz, czyli gracz może sobie podejrzeć po prostu modele wszystkich animatroników i zobaczyć ilość zgonów od nich. Okej, dobra. Zapewne niektóre tutaj rzeczy nie będą działać, dlatego że gram w tę mapę na troszkę nowszej wersji. Przypomniało mi się, że napisów końcowych i tak wam nie pokażę, ponieważ i tak ich nie zobaczycie, bo gram na 1.21, gdzie zmieniło się troszkę z wyświetlaniem text display w porównaniu do 1.20, no także niestety tego nie zobaczycie. Także możecie też użyć konceptu takiego na przykład swojej mapie. Powiedzmy, że robicie jakąś mapę kosmiczną, to tutaj możecie dawać jakieś po prostu punkty kontrolne, na przykład akt pierwszy, akt drugi i po prostu odblokowywują wam się dane części jakiegoś statku. To jest, myślę, dosyć ciekawa opcja. Nie trzeba zawsze robić takiego menu, że gracz stoi w miejscu, ja po prostu to lubię, ale naprawdę ważne, żeby moim zdaniem takie kilka najważniejszych rzeczy to tak: reprezentować jakikolwiek poziom komend, czyli nie używać sei i tego typu rzeczy. Fajnie by było, gdybym spawn nawiązywał do mapy w jakikolwiek sposób. I trzecia rzecz, fajnie jak są jakieś animacje, coś co po prostu urozmaica całą mapę. Tu na przykład mamy taką prostą animację, gdzie świecę latarką po drzwiach, jak świecę na szafę, to Szomgat się po prostu chowa. Więc taki spawn klasyczny w dużej mierze wymaga po prostu pomysłu na niego. Jak nie macie pomysłu, to nie ma nic złego naprawdę w robieniu spawnu ostatniego. Nie musicie go robić jako pierwszego, chociaż ja najczęściej od tego zaczynam. I teraz przejdziemy sobie do ostatniego rodzaju spawnu, chociaż to nie jest teoretycznie spawn. Od razu mówię, że to nie jest coś, co chcecie robić, jeżeli bardzo dobrze nie ogarniacie komend, ponieważ z tym jest masakrycznie dużo roboty i trzeba masakrycznie też dużo rzeczy przewidzieć, żeby nie zepsuć takiego menu. Otóż tak, jak widzicie, mamy jakieś tło, gracz w ogóle się nie może ruszać, nawet się nie może obracać, a wszystkie interakcje robi na czacie. Mamy tutaj na przykład start, informacje, ustawienia i ekstra. Ja zrobiłem tylko informację, bo z tym jest bardzo dużo roboty. Teraz widzicie, jak w generatorze komend, bo to wszystko robiłem generatorem komend, jak wygląda ta komenda, która to wyświetla. Naprawdę, jeżeli ktoś takie coś jest w stanie napisać ręcznie z głowy, to naprawdę czapki z głów, bo ja nawet nie próbowałem. Ja zawsze do takich bardziej skomplikowanych tellrawów używam generatora komend. Po prostu każda z tych opcji ma interakcję po kliknięciu, a tutaj widzicie, jak zrobiłem sobie to. Bo pokrótce jak klikniemy na przykład na informację albo na ustawienia, musi odpalić nam się kolejny tellraw. W tym przypadku informacji tutaj musiałby się nam odpalić przy fabule kolejny tellraw, jak na to klikniemy, a jak klikniemy powrót, no to po prostu musi nam się odpalić ten tellraw tutaj. Z tym jest dość dużo roboty. Ta kompozycja też jest bardzo ważna przy tego typu menu. Po pierwsze, to nie jest tak, że wystarczy, nie wiem, ustawić gracza gdzieś tak, o, i coś mu tam pokazać na czacie, bo to będzie wyglądać moim zdaniem źle. Ważna jest kompozycja, to znaczy ja bardzo lubię zmienić FOV na 40 i poszukać jakiegoś charakterystycznego miejsca, ale ważne jest to, żebyśmy mieli coś na pierwszym planie, coś w tle i coś zupełnie w oddali. Tutaj akurat wybrałem to miejsce, ponieważ tak, mamy wtedy tło ogarnięte, bo mamy całą tą jaskinię. Mamy coś w oddali, czyli w ogóle to tutaj wyjście z jaskini. Mamy częściowo widać tutaj też to jeziorko, to też jest takim fajnym urozmaiceniem po prawej stronie ekranu, ale brakowało mi czegoś na pierwszym planie. I dlatego tutaj pojawiło się to ognisko. Tylko właśnie, ja ten FOV graczowi i tak zmniejszam, zmieniając mu prędkość. Przez co mamy tak, fajne ognisko tutaj na pierwszym planie, tutaj jeziorko po prawej stronie, od razu całym tłem jest jaskinia. Ta latarnia też fajnie to trochę urozmaica, bo ta część jest troszkę pusta, dlatego też ją tutaj umieściłem. Tutaj nie trzeba było za bardzo nic urozmaicać, bo tutaj jest i tak to ognisko. I mamy tło, czyli to wyjście. Chociaż tutaj tak naprawdę można by było lepiej ustawić to menu, żeby tutaj było widać słońce, albo żeby to słońce tutaj jakoś padało. Zrobienie takiego menu jest naprawdę bardzo upierdliwe, męczące. Jeżeli robicie to na funkcjach, to tylko upierdliwe. Dlatego, że na funkcjach po prostu Wystarczy, że sobie zrobicie funkcję dla każdego, że tak powiem, tellrawa, który się tu wyświetla, czyli osobny dla głównego, osobny dla informacji, ustawień i ekstra i po prostu tak jak tu, jeżeli kliknę informację, to po prostu tu się stawia command block, który wyświetla cały ten długi tellraw. To przy użyciu funkcji wystarczyłoby, że napisałbym coś takiego. Function, powiedzmy mapa, dwukropek, info. Coś takiego. I to już automatycznie by nam to wszystko wyświetliło. Co tu mamy ciekawego jeszcze? Wychwytywanie taga, teleportowanie gracza w konkretne koordynaty i w konkretne miejsce, gdzie się ma patrzeć. Zmiana movementu tak, żeby zmniejszył się graczowi FOV. I to właśnie 0,0001 zmniejszają na okolice 35 z tego, co ja ogarniam. Następnie tutaj mamy Game Mode, Spectator oraz ten tellraw, który tutaj się wyświetla. Jak widzicie, on jest strasznie długi. I to jest wszystko. Na to nie patrzcie, bo to są command bloki, które sobie ustawiłem, żeby móc sobie szybko zmieniać między tymi spawnami, czyli spawn drugi. Teraz sobie damy spawn trzeci, znowu spawn drugi. I teraz chciałbym wam pokazać, jak takie menu może wyglądać, kiedy naprawdę ogarniecie komendy i się do niego przyłożycie. Znajdujemy się teraz na kolejnej mojej mapie, czyli na Herkulesie 1, która jest aktualnie podczas tworzenia i chciałbym wam pokazać, jak ja tutaj zrobiłem spawn, chociaż jeżeli śledzicie moje filmy, to zapewne już go widzieliście. Po pierwsze, gracz się nie pojawia od razu w tym menu, tylko jest tutaj taki idiotoodporny ekran, który sobie umieściłem. To znaczy wielki napis uwaga i informacja, że mapa zawiera jumpscary, że jest przystosowana tylko do gry w jedną osobę, to też jest nieoczywiste, o dziwo, i że jest przystosowana tylko do gry na wersji na 1.21.1 i gracz po prostu musi to wszystko potwierdzić, żeby przejść dalej. I teraz tak. Tak się prezentuje to menu. Możecie słyszeć taką muzykę, która jest w tle. Jak widzicie, tutaj się nie wyświetla żadna nazwa mapy, ponieważ ona już jest tu i wyświetla się cały czas. Mamy tutaj taką fajną animację, czyli mamy pierwszy plan, tło, którym jest ta jaskinia i tam coś w oddali, czyli to niebo. Moim zdaniem akurat to menu się prezentuje całkiem fajnie. I teraz tak. Gracz nie może rozpocząć nowej gry. Musi, tak jak już wcześniej to mówiłem, wejść w informacje i w ustawienia. A jeszcze wcześniej pokażę, co mamy w ekstra w tym przypadku. Na tej mapie w ekstra mamy tak, od autora informacja, która się dopiero odblokowuje po skończeniu gry, ponieważ tu menu ekstra jest dostępne od początku. Może jednak trochę sobie to przyciszę. A na FNAFie dopiero od pewnego momentu, teoretycznie od ukończenia gry. Tak jak to jest w oryginale. Zakończenia, które też odblokowują się dopiero po zrobieniu tego zakończenia danego. Napisy końcowe, których jeszcze nie zrobiłem, a raczej nie podpiąłem. Właśnie, jeszcze mamy tutaj informacje o znajdźkach, ile znajdziek zostało znalezionych i jak one wyglądają. Jak widzicie, zmieniło nam się tło. Tego też jestem fanem, chociaż wiem, że to może być po prostu upierdliwe, nie każdemu może się chcieć to robić, że po prostu każda ta kategoria ma zupełnie inne tło. Przejdźmy sobie na przykład do ustawień. Tutaj mamy jakieś takie mocno industrialne pomieszczenie i jak w sumie widzicie, to Tam jest też animacja światła, że ono tak sobie tam miga. I mamy tak, podzielone ustawienia na główne i graficzne. Główne, czyli takie typu FOV, tryb, muzyka, pozostałe dźwięki i graficzne, czyli po prostu ustawienia graficzne. I jak widzicie, są tutaj pokazane nawet ustawienia zalecane, co jest moim zdaniem bardzo fajne i jak najbardziej fajnie by było to stosować. I teraz tak, co jeszcze tutaj zrobiłem, co ma ułatwić graczowi ustawienie po prostu tych ustawień. Jak widzicie, opcje mają trochę inny kolor. Na zielono są zaznaczone te kategorie, w których gracz musi po prostu coś zmienić. FOV od razu są podane tutaj widełki, na jakie najlepiej by to było ustawić. Video settings od razu mamy to praktycznie, co nam się wyświetlało wcześniej na czacie, wyświetla nam się tutaj również w ustawieniach. Gracz od razu wchodzi w ustawienia i widzi, co musi zmienić. Nie musi cały czas przeklikiwać między ustawieniami, a tutaj między ustawieniami. Muzyka też, są podane widełki wszędzie, do każdych tych, co jest naprawdę fajne. A jak to zrobiłem resource packiem? Po prostu zmieniając język angielski, bo to wszystko można tutaj customizować. Jak również można ustawiać kolor tych wszystkich tutaj napisów, jak również je pogrubiać i tego typu rzeczy. Więc teraz tak, możemy się w sumie cofnąć i pokażę wam, jak zrobiłem informacje tutaj. Są one zrobione dosyć ciekawie. Po pierwsze, mam informację o mapie. Tutaj jest tych informacji trochę mniej niż we FNAFie. Informacja, ile godzin będzie robiona, kiedy zacząłem i kiedy skończyłem. Informacje odnośnie wychodzenia, co jest bardzo ważne i o tym jeszcze muszę wspomnieć potem, ponieważ wychodzenie z takiego menu nie jest takie proste, jak się może wydawać. No i co? Linki do socjali i to tyle. I mamy zrobiony dziennik. Otóż nie ma tutaj czegoś takiego jak fabuła. Dlaczego? Proszę was, jeżeli nie musicie, nie dawajcie fabuły, takiej zakładki fabuła, gdzie po prostu wszystko wyjaśniacie. Jeżeli tam są w ogóle spoilery odnośnie tego, co gracz jeszcze będzie robił, czyli na przykład wpisujecie w fabule, rozbijasz się samolotem na wyspie, a gra rozpoczyna się przed w ogóle wsiąściem do samolotu, no to to już jest w ogóle spoiler, tak naprawdę. Czegoś takiego nie robimy. Wszystko, co chcecie napisać w fabule, czyli rozbijasz się samolotem na wyspie, to musi być zaprezentowane w grze. Nie możecie zrobić czegoś takiego, że po prostu napiszecie to w fabule, a gra się rozpocznie już na wyspie, bo to jest tak naprawdę pójście na łatwiznę. To wszystko tutaj musi być zaprezentowane albo w cutscence, albo w jakimś wstępie. Ja tutaj zamiast fabuły zrobiłem inną ciekawą rzecz, która jest dość jeszcze bardziej upierdliwa niż robienie menu, a mianowicie dziennik. Co to jest? Fabuła w pigułce. To znaczy gracz może sobie poszukać po prostu informacji odnośnie każdej rzeczy w tej grze, tak naprawdę, ale nie są to spoilery, nie jest to też taka chamska napisana fabuła. Tu mamy na przykład jakieś fakty o całej planecie, na którą leci załoga. Niektóre te informacje to są faktycznie wycinki z Wikipedii, na przykład to. Chodzi po prostu o to, żeby jeżeli robicie coś, co jest związane z fabułą, to żeby gracz nie musiał tego przeczytać, żeby wiedzieć, o co chodzi. Bo w tym przypadku To jest zrobione tak, że gracz nie musi w ogóle wchodzić do tego dziennika podczas swojej rozgrywki, żeby wszystko ogarnąć, ale jeżeli wejdzie, to dowie się kilku ciekawych rzeczy. Co ciekawe, tutaj też niektóre rzeczy się odblokowywują z czasem. Jeżeli po prostu gracz będzie w jakimś miejscu w grze, to odblokuje mu się nowy tutaj na przykład gatunek fauny. I też tu są informacje na przykład. I na przykład też z czasem te informacje będą się zmieniać, jak się będą aktualizować. Jak widzicie, tu od razu nam się odblokowała nowa gra. Też potem jak sobie rozpocznę nową grę, mogę sobie to nawet chyba zrobić scoreboardem. Jak sobie wejdę i sobie to przeładuję. O, to ma w ogóle opcję kontynuowania gry. Bo tak jak na przykład w FNAFie gracz sobie sam musiał wybrać, że tak powiem, punkt kontrolny, sam musiał wybrać noc, od której chce zacząć, na której skończył, to tutaj to wszystko jest robione automatycznie. Za pomocą też punktów kontrolnych, które się wyświetlają tutaj w advancementach po prostu. I teraz tak, o co mi chodziło z tym wychodzeniem z mapy? Dlaczego to jest takie trudne? A mianowicie zobaczcie, że tutaj wszystko się wyświetla na czacie. A co się dzieje w Minecrafcie, jeżeli wyjdziecie ze świata? Czat się resetuje, więc jeżeli ja teraz wejdę znowu na mapę, ja nie mam tego czatu, ale zobaczcie, że po chwili znowu się pojawia. Chodzi o to, że po prostu to jest zrobiony system, który wykrywa, jeżeli gracz był w menu, jeżeli był w menu i wyszedł z gry, a następnie znowu wszedł, to jakby menu od nowa się odpala. Widziałem kilka map, które miały zrobione właśnie menu, gdzie to nie działało. Ja po prostu sobie wyszedłem z gry, patrzę i nagle ja nie jestem w stanie nic zrobić. Ja to mogę wam nawet zaprezentować tutaj w spawnie. O, idealnie się wręcz złożyło. Patrzcie, wyszedłem ze świata, kiedy miałem odpalone menu, wszedłem na nie znowu i ja nie jestem w stanie nic zrobić, będąc graczem. Gracz jedyne, co może zrobić, zmienić teoretycznie game mode, chociaż tutaj w sumie on i tak jest cały czas teleportowany, więc to mu nic nie da. Co jeszcze? Bardziej ogarnięci gracze mogą spróbować sobie usunąć jakiś tag. Spawn 3. O. I to coś mu daje. No ale gracz teraz w tym momencie lata sobie po prostu po mapie. Jak on ma dalej zacząć grać? No nie zacznie dalej grać. <laughs> Bo nie ma jak. Musiałby zacząć grzebać tutaj w command blockach. Jeżeli macie mapę na funkcjach, to już w ogóle. Także musicie, jeżeli robicie już menu, jeżeli już ogarniacie komendy, musicie pamiętać, żeby zrobić taki system. Ja wam nie będę mówił, jak on działa, ponieważ jeżeli ogarniacie komendy na tyle, żeby zrobić takie menu, to będziecie w stanie na luzie zrobić taki system. Tu po prostu chodzi o to, żeby w momencie, w którym gracz się znajduje blisko i ma dane tag, odpalić całe menu jeszcze raz. Także menu ogólnie jest najbardziej efektowne zdecydowanie, ale również najbardziej skomplikowane do zrobienia, najbardziej upierdliwe do zrobienia i najbardziej zabugowane. Ciekawe, co jeszcze zrobił Kassar oraz Rajdi w swojej mapie Iluzja Chefrena, bodajże to się mapa nazywała, ponieważ tam menu jest zrobione, ale nie za pomocą telrawów, tylko za pomocą itemów wybieranych na pasku szybkiego wyboru. Przez co automatycznie odchodzi taka opcja, że czat się resetuje po wyjściu z mapy. Więc to też jest jakieś podejście, chociaż ja akurat wolę używać telrawów. Z drugiej strony też takie menu jest najprostsze do zrobienia, jeżeli chodzi o komendy, bo tutaj mamy tylko telraw, czyli dosyć podstawowa komenda, oraz teleport. I to jest tak naprawdę dwie główne komendy, które tutaj działają. Więc mam nadzieję, że jeżeli wejdę na jakąś mapę za niedługo, to zobaczę takie menu, a nie takie. A jeżeli nie ogarniacie jeszcze za bardzo komend i chcecie poznać wszystkie, które będą wam potrzebne do zrobienia własnej mapy, to teraz wyświetla wam się link do poradnika z wszystkich potrzebnych komend. I cześć! Chyba.